Agatko, co ty tutaj robisz?
O, ojciec Adam, szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Właśnie zobaczyłam figurkę Matki Bożej i tutaj podeszłam, a przy okazji widziałam te piękne kwiatuszki, które są takie jak kwiatuszki na moim pyszczku i tak zaczęłam się im przyglądać.
No, zgadza się, Agatko, takie same kwiatuszki. No, podwyższyłem ciebie, żebyś zobaczyła bliżej naszą piękną figurę Matki Bożej. To jest takie, tak, to jest takie wyjątkowe miejsce u nas, gdzie możemy przyjść, pomodlić się, popatrzeć na Maryję, na Jezusa.
Ale ona ładna.
No, tym bardziej, że przecież w ostatnim odcinku mówiliśmy trochę o Maryi, pamiętasz?
Pamiętam, mówił ojciec o tej litanii, co to tam różne tytuły Matki Bożej mówimy.
A właśnie o litanii. Bardzo dobrze. Zachęcałem ciebie do tego. I jak tam ci poszło? Oglądałaś?
Tak, każdego dnia po mszy świętej o 19 razem z mamą, tatą i rodzeństwem oglądaliśmy nabożeństwo.
Bardzo dobrze. I co, podobała ci się ta modlitwa?
No bardzo mi się podobało, tylko już tak trochę smutno mi się robi, bo to końcówka maja, niewiele tego czasu zostało i ja nie wiem, jak ja się potem będę modlić do Matki Bożej.
A no właśnie, Owieczko, masz rację. No jeszcze tydzień czasu tak naprawdę już będzie czerwiec i później litania, no wiadomo, możemy jeszcze odmawiać w domu, ale jako tako się ją odmawia w maju. Ale wiesz co, Owieczko, ale my możemy do Maryi modlić się cały rok, nie tylko w maju. No tak, i ja wiem, że ty lubisz śpiewać, prawda to?
Naprawdę? No bardzo lubię śpiewać.
No więc na przykład możesz się nauczyć kilka pieśni maryjnych do Matki Bożej i sobie śpiewasz przez cały rok te piosenki.
Ale super pomysł. I co, ojciec mnie nauczy tych pieśni?
No bym bardzo chciał ciebie nauczyć, ale wiesz, nie umiem śpiewać i mamy problem.
Ojciec nie umie śpiewać?
Nie umiem. Jak śpiewam, to wszyscy uciekają.
To co my teraz zrobimy?
Wiesz co, ale znam tutaj takich dwóch wspaniałych muzyków. Oni są bardzo uzdolnieni muzycznie. Ty ich też znasz, wiesz?
Mozart i Bach?
No, są podobni do nich. Mianowicie ojciec Patryk i siostra Agnieszka. Znasz ich?
No pewnie, że znam.
I przecież nieraz słyszałaś, jak oni pięknie śpiewają, grają na instrumentach. Pamiętasz?
Pamiętam tylko, gdzie my ich teraz znajdziemy.
No tak się składa, Owieczko, że oni są tutaj na salce i pójdziemy, zawołamy ich i oni nam pomogą na pewno i nauczą nas tych pieśni, dobra?
Dobrze, ale super, to idziemy.
To chodź, idziemy zawołać ich.
Be.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
O! Szczęść Boże, ojcze Adamie, szczęść Boże, Agatko.
O, dobrze, że siostrę Agnieszkę i ojca Patryka spotkaliśmy.
Witajcie, witajcie.
Szukaliśmy was wszędzie.
Ale dlaczego?
No, ponieważ owieczka Agatka ma do was taką wyjątkową prośbę.
Do nas?
Nauczycie nas piosenki?
Ale jakiej piosenki, Agatko?
No bo ona mnie prosiła, żebym ją nauczył piosenek maryjnych, no ale ja nie za bardzo potrafię śpiewać.
Mhm.
I mówiłem, że wy gdzieś tutaj ćwiczycie i na pewno was spotkamy i nas nauczycie kilka piosenek.
Spróbujemy wam pomóc.
Pewnie, nic nie stoi na przeszkodzie.
Oczywiście, no może nie jesteśmy łatwymi uczniami, ale poradzimy sobie.
Najważniejsze, że się staracie.
Dobrze, to ja biorę gitarę i pójdźmy może do Matki Bożej tutaj, na nasz taras, dobrze?
A no właśnie, tam przy figurze Matki Bożej będzie w sam raz. I jeszcze na słoneczku.
Agatko, idziemy?
Idziemy, idziemy, chodź Agatko.
Gdy klęczę przed Tobą, modlę się i składam hołd. Weź ten dzień, uczyń go Twym i we mnie miłość wznieś. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Wszystko Tobie daję, każdy sen i każdą myśl. Matko Boga, Matko moja, wznieś się przed Pana tron. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, Benedicta tu.
I co, Agatko, podobało ci się?
No bardzo! Ja na razie jeszcze nie znam tej całej piosenki, więc na razie się tak trochę przysłuchiwałam, ale na pewno będę sobie potem w domu odtwarzać i śpiewać razem z moim rodzeństwem.
Świetny pomysł, naprawdę.
No właśnie, Agatko, to co? Ćwiczymy dalej.
No pewnie, kolejna piosenka, siostro, kolejna!
Kolejna piosenka, co? Kolejna. Dobra, to kolejne.
Dobrze, coś tutaj znajdziemy.
To jaka teraz będzie, siostro?
Zaraz już. Oj, zaraz coś tu znajdę. Może w takim razie. O, taka specjalnie na maj. Chwalcie łąki umajone. Co ty na to?
No, ja bardzo lubię łąki takie umajone, ukwiecone,
No, o kwiatuszkach to będzie.
O,
super, można sobie
Tak.
dobra.
O tym, że słuchaj, że wszystkie strumyki, kwiatki, ptaszki śpiewają dla Matki Bożej.
biegać. Ale to piękne!
I myślę, że owieczki wszystkie też.
No to śpiewamy!
No, spróbujmy, spróbujmy.
Dobra, to się uczymy.
Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Ona dzieł boskich korona, nad anioły wywyższona. Choć jest Panią nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi. Wdzięcznym strumyk i mruczenie, ptaszęta słodkim kwileniem. I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
I jeszcze raz.
I co czuje, i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
No pięknie, Agatko.
Tak, ta piosenka jest taka
No.
No przepiękna!
ładna. No, naprawdę.
Brawo, brawo.
Coś niesłychanego, super.
No to co? Jesteśmy w takiej formie, to kolejna. To siostro jaka teraz?
Kolejna. Ja proponuję Maryjo Królowo Polski. Co prawda to się śpiewa wieczorem, ale my się nauczymy teraz w ten miły, pogodny dzień.
No, dobrze.
To możemy na pamięć. Posłuchaj uważnie, a zaraz ciebie nauczymy, dobrze? Tak,
Dobrze!
Dobrze.
żebyś też mogła coś zaśpiewać.
To ja słucham!
No. I raz, dwa, trzy.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
Stop, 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 moja kochana. Teraz zaśpiewasz z nami. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski,
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
Świetnie ci idzie.
Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
A teraz ty sama, ja już nie pomagam.
Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
Ale jesteś zdolna. A teraz wszyscy w domu, dzieci wszystkie zaśpiewają z nami. I raz, dwa, wszyscy.
Śpiewamy razem!
Raz, dwa, trzy.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas.
Ale super!
Super, ale nam poszło pięknie, super.
Agatko, to może ja ciebie czegoś nauczę. Jest taka piosenka o takich owieczkach jak ty i o dobrym pasterzu. Posłuchaj. Po zielonych pastwiskach owieczki chodziły. Dobry pasterz pilnuje, aby nie zbłądziły. Hej, pasterzu, hej, owce cię słuchają. Kiejby tyle miały, co u ciebie mają. Hej, pasterzu, hej, owce cię słuchają. Kiejby tyle miały, co u ciebie mają. I teraz uważaj. Raz, dwa, trzy i hej, pasterzu, hej, pasz owieczki swe. Ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Hej, pasterzu, hej, pasz owieczki swe. Ty Najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Teraz ty, Agatko.
Hej pasterzu, hej, paś owieczki swe, ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Ale fajna piosenka, ojcze. Dziękuję bardzo, że mnie ojciec jej nauczył. Ojcze Adamie, prawda, że ładna?
No, Agatko, no super to śpiewałaś.
No, mnie się też bardzo podobało. Dziękuję ojcu Adamowi, dziękuję tutaj siostrze Agnieszce, dziękuję ojcu Patrykowi.
No.
To było takie fajne spotkanie, mogliśmy sobie pośpiewać. Ja teraz na pewno te wszystkie piosenki będę sobie odtwarzać w domu, w mojej zagródce, śpiewać razem z moim rodzeństwem, z mamą, z tatą i mam nadzieję, że dzieci z naszej parafii też, co ojcze?
No myślę, że tak. Patrz, ile się dzisiaj nauczyliśmy.
No to super, ojcze, ja dziękuję za te kolejne spotkanie i co, do zobaczenia za tydzień.
To fajnie. No, Bóg zapłać. Tak, do zobaczenia za tydzień z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem! Be!
Hej pasterzu, hej, paś owieczki swe, ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest. Hej pasterzu, hej, paś owieczki swe, ty najlepiej wiesz, co dla nas dobre jest.